Drodzy wierni, dzisiaj z okazji tej Wigilii Wniebowstąpienia Pańskiego, ale również z okazji rocznicy poświęcenia tej tu kaplicy, w ramach też dziękczynienia za tą kaplicę, msza święta będzie w intencji wszystkich, wszystkich wiernych z tej kaplicy, szczególnie wszystkich założycieli, też ofiarodawców, dobro-, dobroczyńców. W tej intencji będzie msza święta. A dzisiejsze kazanie może będzie odbiegać troszeczkę od tematu święta. Otóż mianowicie jest dzisiaj, oprócz tego, że jest rocznica poświęcenia kaplicy, jest święto Wniebowstąpienia, Wigilia Święta Wniebowstąpienia Pańskiego, również jest dzisiaj rocznica śmierci, zamordowania rotmistrza Pileckiego. I akurat to te święta z sobą są też, znaczy ta rocznica jest powiązana, powiązana z świętem Wniebowstąpienia Pańskiego. Otóż co mamy robić i z czym mamy walczyć tak naprawdę, jeśli chcemy rzeczywiście dojść do świętości, chcemy dojść do nieba. Otóż nasz naród rzeczywiście odznacza się pewnymi cnotami, którymi to rotmistrz Pilecki się odznacza, jedną szczególnie cnotą, cnotą wielkoduszności, mianowicie poświęcenia się dla wielkich rzeczy, dla ideałów, dla tego, co dobre i szlachetne. I to rzeczywiście nasz naród ma w swoim sercu, tego też buduje się kaplice, buduje się kościoły, bo chcemy rzeczywiście dla Pana Boga coś uczynić. I dziadowie, ojcowie nasi woleli niejednokrotnie śmierć niż utratę honoru. Swoją walecznością, poświęceniem i męstwem udowadniali, że zasługują na tą cześć. I niestety oprócz tych dobrych i jasnych stron cnoty wielkoduszności mamy też jej złe strony, wady. I tak jak cnota wielkoduszności jest rozpowszechniona, tak niestety i te wady są powszechne w naszym narodzie i można je słusznie nazwać wadami narodowymi. Jak w każdej cnocie, tak i tej można uchybić albo brakiem, albo przesadą. I w głowach z ułańską fantazją, którą to głowy posiadają Polacy, chyba częściej spotyka się przesadę niż braki. I chcę o trzech szczególnie brakach wspomnieć, o trzech wadach, którymi to nasz naród się odznacza. Pierwszą z tych wad będzie zarozumiałość. Jak mówi święty Tomasz z Akwinu, wada, pod wpływem której podejmuje się działania, które przekraczają siły duchowe, umysłowe, finansowe, fizyczne i tak dalej. I można sobie zadać pytanie, czy niejednokrotnie w historii kosztowało to nasz naród niepotrzebnie przelanie, przelewanie krwi, zamiast kierować się rozsądkiem, którym to trzeba ocenić możliwości i siły swoje oraz ewentualne skutki działania, popychano naszych rodaków do walk w imię innych interesów, w imię waleczności czy czegokolwiek innego. I tak niejednokrotnie rzeczywiście Polacy krew przelewali, walcząc za cudzą wolność, za własną wolność, a tak naprawdę nasz naród tylko się wykrwawiał i wolności nie miał rzeczywiście.
A czy niejednokrotnie nie prowadziło to do poróżnień między rodakami, bo każdy uważa, że jest na tyle mądry i na tyle dobrze we wszystkim zorientowany, by móc dyskutować z wielką pewnością i podejmować decyzje w tematach religijnych, politycznych, społecznych czy gospodarczych. Każdy Polak oczywiście jest specjalistą w każdej swojej, w każdej dziedzinie praktycznie, tematy polityczne szczególnie każdy ma tutaj opanowane z wielką, z wielką wnikliwością i chce na te tematy dyskutować i się upiera niejednokrotnie przy swoim zdaniu. Każdy Polak to specjalista w każdej dziedzinie, wypowiedzieć się musi, a biada jak ktoś się z nim nie zgodzi. I chętnie dyskutuje się więc dlatego o polityce i Polska ratuje się pięknymi teoriami, a nie konkretnymi działaniami. I tyle z-, tylko zgodzić się im ciężko rzeczywiście, byle, by jedną teorię ustalić i przy niej się zgodzić. A w teologii, w obecnym kryzysie w Kościele nie jeden czuje się na siłach i w posiadaniu zarówno wiedzy, jak i świętości, by rozstrzygać na tematy papiestwa na przykład, czy papież jest papieżem, czy to on papieżem nie jest i tak dalej, tworząc dogmaty tam, gdzie są tylko opinie teologiczne. I czyż nieraz przez tę wadę zamiast się radzić, uczyć z historii, wolimy robić po swojemu i nadal uczyć się na własnych błędach, a nie na cudzych? Nie trzeba mieć, nie trzeba umieć wszystkiego, nie trzeba też wiedzieć wszystkiego, ale trzeba mieć na tyle pokory, by wiedzieć, że się nie umie i nie wie wszystkiego. I dlatego potrzebuje się innych, co lepiej wiedzą i potrafią coś od nas. Więc jest to jedna z wad, która niestety prowadzi do wielu podziałów i to na różnych płaszczyznach. Drugą wadą jest próżna chwała. Ludzie szukają chwały, czyli świadectwo u innych o swojej wielkości, o swoich zasługach. I nie ma w tym nic złego, jeśli jest to chwała za życie cnotliwe i w celu oddania ostatecznie chwały Bogu i zbudowania bliźniego. O tym to mówi święty Tomasz już. I o takim szukaniu chwały mówi Pan Jezus, kiedy mówi, kiedy kazał nam stawiać świecznik na widoku, a nie pod korcem. Szukanie chwały jednak stać się może wadą. Złe będzie wtedy, gdy szuka się jej za coś złego, niegodnego i przemijającego, na przykład za wygląd, za majątek, za wymowę, za pochodzenie, za siłę fizyczną i tak dalej. Nie są, nie są czymś, z czego się chlubić należy, jako z czegoś najważniejszego. I tak niestety ludzie w dzisiejszych światach często w tym tylko chwały szukają. I złe będzie również szukanie chwały, gdy szuka się jej u ludzi złych, niecnotliwych, przewrotnych, u ludzi światowych. I zła również będzie chwała, gdy chce się jej dla niej samej egoistycznie, by rozkoszować się, zaszczytami wynosić ponad innych. I też sobie możemy zadać pytanie, czyż i ta wada nie była w historii naszego narodu widoczna i przyczyniła się do naszej klęski. Lubujemy się we wspomnieniach i pieniach pod adresem waleczności naszych rodaków. Sam odwołuję się do jednego walecznego rodaka. Oczywiście jest to piękne, ale jednak nie można zapomnieć, że ten wspomniany chociażby nasz bohater to jest tylko wierzchołka, to jest tylko wierzchołek góry, to co on uczynił. Na to się składało całe jego życie cnotliwe, całe jego poświęcenie dla ideałów i to, to był tylko owoc tego wszystkiego.
Także piękne są te czyny i cechy i cześć należy się naszym bohaterom, ale czy nie jest też nacisk położony i wychowywane są nasze pokolenia zakorzenia się Polaków z przeświadczeniem, że chodzi tylko o przelanie krwi, o jednorazowy zryw, o bohaterskie czyny, które lśnią? A tak naprawdę dlaczego nie szukamy chwały w szarym, codziennym życiu? Dlaczego nie stawia się pomników matkom, ojcom, ludziom, co cicho i pokornie w zaciszu domu, warsztatu, biura i tak dalej budowali na trwałe naszą ojczyznę? Nie zbudowali naszej, przepraszam, ojczyzny ci, którzy poginęli za tę ojczyznę. Nie podważam tego. Trzeba rzeczywiście im to przyznać i postawić za ten, za ten zryw, na wielkie poświęcenie. Ale prawda jest też taka, że jeśli by Polacy regularnie, systematycznie pracowali, to byśmy mieli tę ojczyznę bez przelewu krwi niejednokrotnie. Tak mało podkreśla się i uczy tej wierności codziennej, tej solidnej codzienności, bo ona nie błyszczy, bo nie ma w niej rozgłosu żadnego. I dlaczego sławi się i stawia pomniki na przykład ludziom, co nie byli w, w, wzorami cnót? Czy bycie Polakiem usprawiedliwia szkodzenie Kościołu? Czy przez to, że jestem Polakiem, jestem już wielki przez to? Absolutnie nie. Jestem dumny z tego, że jestem Polakiem, ale przede wszystkim jestem dumny z tego, że jestem katolikiem. Przede wszystkim. Jeśli katolic, jeśli katolicyzm, katolicyzmowi nie będzie odpowiadała coś z mojej polskości, to muszę to skorygować. Nie wszystko, co polskie, jest już święte. Także bycie papieżem Polakiem nic nie znaczy, jeśli jest się złym papieżem. A to interesuje, jak w oczach Pana Boga będę oceniony, a nie jak w oczach będą oceniony ludzi, którzy, e, którzy mnie będą chwalić za to, że jestem z tego czy innego narodu. Nie wszystko, co polskie, więc jest święte. O tym trzeba rzeczywiście pamiętać, i, bo niejednokrotnie jest to zakorzenione, że nie dostrzega się wtedy wad, naszych wad narodowych. I spoglądając za świętym Tomaszem na córki tejże wymienione wyżej wady, dostrzeżemy, że doprawdy jest to nasza wada narodowa, bo i córki jej są w nas widoczne, a wymienię tylko niektóre. Upór jest jedną z córek wady, w tej to wady. Upór, który polega na trwaniu przy swoim zdaniu i niechęć do przyjmowania odmiennego lepszego. Połączone jest to z zarozumiałością, wcześniej wspomnianą. I gdy ten upór zakorzeni się już nie tylko w rozumie, ale i w woli, dojdzie do niezgody, która jest podstawą, postawą woli, która nie chce odstąpić od własnej decyzji, nie połączy się razem z innymi do wspólnego celu. A gdy ten upór, niezgoda przerodzi się w czyn, zrodzi ono nieposłuszeństwo wobec przełożonych, czyli bunt. Widzimy upór, niezgoda, nieposłuszeństwo, bunt. Mamy Polskę szlachecką tak naprawdę tutaj wymienioną, ale nie tylko szlachecką, bo i do dnia dzisiejszego. Upór niejednokrotnie, niezgoda, która dzieli Polaków. I później nieposłuszeństwo i bunt.
Czyż nie to piętnował tak często ksiądz Piotr Skarga? Niezgodą Polska stoi, mówił niejednokrotnie. Polacy nie potrafią się złączyć. Potrzeba wroga zewnętrznego, co nas gnębi, by się połączyć. Dzielą się na liczne partie, stronnictwa, nie myśli się o dobru wspólnym, nie można, nie ma może nawet pojęcia dobra wspólnego, tylko dobro częściowe, które potrafi przewyższyć dobro ojczyzny. I historia naprawdę dostarcza nam licznych przykładów, a życie codzienne, obserwacja życia politycznego potwierdza, że nic się nie zmieniło i nadal jesteśmy tacy sami. Dlatego nie potrzeba nam naprawdę wrogów zewnętrznych, by Polskę niszczyć. Wystarczy tylko kilku Polaków, którzy się razem zbiorą, bo wcześniej czy później tak się pokłócą i się podzielą. Wystarczy zrobić to, co na przestrzeni dziejów czyniono z nami, divide et impera, dziel i rządź. Prosta zasada, stara zasada, która dobrze zawsze skutkuje. Wystarczy więc Polaków ciągle dzielić, a wrogowie będą tu rządzić i ojczyzna się stanie, stała się areną praktycznie obcych interesów. Także tu, drodzy wierni, to, co jest naprawdę wielkim dziełem i za co trzeba Bogu dziękować, to jest powstawanie właśnie kaplic. Powstawanie rzeczywiście miejsc, gdzie będzie Pan Bóg czczony. Dlaczego? Bo tu się zrodzi, tak jak w tym miejscu w Gnieźnie, kolebka polskości i katolicyzmu się zrodziła w naszym narodzie, tak i rzeczywiście w takich kaplicach zrodzi się i odrodzi się. Bo tutaj wyjdzie rzeczywiście pragnienie walki z wadami, które nas do nieba nie doprowadzą i które też naszą ojczyznę zniszczą. Więc troska o to, co duchowe, wydawać by się mogło, że jest to nic takiego wielkiego, kaplica, która się powstała w piwnicy, jakie może mieć znaczenie? Może mieć znaczenie odnowy narodowej, bo każdy ktoś usłyszy, chociażby słowo, które raz na jakiś czas usłyszy z ambony, pobudzi się do praktykowania cnót, zacznie żyć jak właściwie, jak należy, jako dobry kapłan, jako dobry ojciec, dobra matka, dobre dziecko, będzie swoje obowiązki dobrze spełniał. Gdzie w Wielkopolsce szczególnie to jest rozpowszechniona ta solidność, z tego przynajmniej Wielkopolska, Wielkopolska słynęła. Chociaż dzisiaj, widząc prace murarskie, akurat doznałem zawodu, widząc jak ktoś tu coś, pewną pracę wykonał w pewnej kamienicy, ale rzeczywiście wierność tym obowiązkom, poświęcenie się dla nich, szarym codziennym obowiązkom, naszą ojczyznę odbuduje. I dlatego dziękuję Panu Bogu dnia dzisiejszego za powstanie tej kaplicy i starajmy się być wierni, wierni Panu Bogu, wierni tej służbie, dążeniu do doskonałości, bo to rzeczywiście jest szczególnie w naszych czasach dzisiaj potrzebne, żeby o tym nie zapomnieć w wielu innych kwestiach, które mogą się teraz pojawiać, w wielu innych sprawach, które są na arenie światowej. To są tylko tematy, to jest tylko zasłona dymna, to nie jest najistotniejsze dla nas. Najistotniejsze dla nas jest rzeczywiście troska o zbawienie nasze, o zbawienie dusz nam powierzonych, troska o odnowę moralną naszego narodu, bo bez tego nikomu nie pomożemy, ani nam, ani ludziom dookoła nas. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Chrystus.